Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałbym pokazać Wam, w jaki sposób włączyć, wyłączyć oraz ustawić alarm w zegarku G A sto czterdzieści. Zaznaczę również, że to samo, dokładnie ten sam schemat ustawienia dotyczy również modeli zegarków G A sto, G A sto dziesięć, G A sto dwadzieścia, G A dwieście i G A dwieście jeden oraz prawdopodobnie jeszcze jakichś innych modeli, których w tym momencie tutaj nie pamiętam, żeby wymienić. Jesteśmy w trybie timekeepingu. Poznajemy go po tym, że na dolnym wyświetlaczu tutaj, gdzie są literki, czyli wyświetlaczu alfanumerycznym, mamy nazwę dnia tygodnia. To jest tryb timekeepingu, czyli tryb wskazywania bieżącego czasu lub daty. Aktualnie na górze mamy datę, a czas jest wyświetlany w formie wskazówkowej. Następnie przyciskamy czterokrotnie przycisk Mode, aby przejść do menu alarmów. Raz, stoper, dwa, timer, trzy, czas światowy, world time i cztery, A L M. W tym momencie akurat wyświetlany jest sygnał godzinowy i aby przejść do alarmów, przechodzimy przyciskiem forward. W tym momencie mamy alarm pierwszy ustawiony na godzinę na północ i jest wyłączony. Alarm drugi ustawiony na północ, wyłączony. Alarm trzeci również północ, wyłączony. Alarm czwarty również północ, wyłączony. I alarm piąty, inaczej alarm śpiocha, północ, wyłączony. Yy, następnie kolejnym ust-, kolejnym naciśnięciem menu, yy, forwardu będzie, e, sygnał godzinowy. Samo włączenie i wyłączenie alarmu jest bardzo proste, po prostu jest to krótkie przyciśnięcie przycisku Adjust w, w momencie wyświetlania ko-, konkretnego alarmu. Zobaczmy. Adjust, alarm włączył się, jest on, a jednocześnie nad literkami A L tu po lewej stronie widzimy, zapełniła nam się taka krateczka. W tym momencie, jeżeli ta krateczka w dowolnym trybie jest zapełniona, oznacza to, że co najmniej jeden z alarmów jest włączony. I teraz, co prawda ten alarm sobie już włączyliśmy, ale jeszcze musimy go ustawić. W tym celu przytrzymujemy przez około dwie sekundy przycisk Adjust. No dobra, może trzy. I teraz załóżmy, że chcemy go sobie ustawić, załóżmy na godzinę trzecią osiem, nie, trzecią dziewięć, aby przy okazji dowiedzieć się, jak on brzmi. Prawy klawisz dolny forward służy do zwiększenia wartości godzin, a lewy, a prawy górny reverse do zmniejszenia tej wartości. Także ustawiamy sobie na trzecią dziewięć. Aby przejść do ustawienia minut, naciskamy krótko przycisk Mode. W tym momencie ustawiam minuty i przytrzymując możemy zwiększać wartość szybko. Zobaczcie. Tak, i puszczamy, jak już się zbliża do wartości dziewięć. Ok, mamy trzecią dziewięć w tym momencie. Zatwierdzamy ustawienie. Alarm mamy włączony. Przechodzimy do głównego menu. Tu jeszcze forwardem sobie zmienimy z daty na godzinę. Jest trzecia osiem i za chwilkę alarm nam wybrzmi. Zobaczmy, jak to będzie brzmiało.
Jak widzimy, od razu jest to sygnalizowane również wizualnie poprzez miganie kontrolki alarmu. Alarm będzie brzmiał przez dziesięć sekund w tym zegarku. Ok, dziesięć sekund minęło. Z powrotem kontrolka alarmu się świeci. Oznacza to, że alarm ten jest alarmem codziennym, czyli o tej samej porze codziennie będzie dzwonił. Jeszcze raz przechodzimy do menu alarmów i w tym momencie, jeżeli chcemy go po prostu wyłączyć, najzwyczajniej w świecie naciskam przycisk Adjust i on już nie, przepraszam, dwa razy nie chcąc nacisnąłem. Jeszcze raz naciskam przycisk Adjust, on jest wyłączony. Jeżeli widzimy, że ta kontrolka nam zgasła, oznacza to, że żaden z pięciu alarmów nie jest włączony. Podobnie możemy zrobić z alarmem śpiocha. Zobaczcie. Alarm śpiocha od zwykłego alarmu różni się tym, że jeżeli go tak jak teraz przed chwilą zrobiliśmy, to nie wyłączymy, wówczas on będzie nam, on będzie aktywny. Zobaczmy sobie to, jak to będzie wyglądało. Ustawmy sobie godzinę trzecią jedenaście. Tak. Zatwierdzamy ustawienie i zwróćcie uwagę, co się stało. Alarmy były wyłączo-, były wyłączone, ja go nie włączałem, ale w momencie, gdy rozpocząłem ustawienia, czyli wszedłem do e, ustawiania, od razu włączył się ten konkretny alarm, no bo zegarek wychodzi z, projektant układu wychodzi z założenia, że skoro ustawiamy alarm, to chcemy go jednocześnie włączyć. I tutaj od razu zaświeciły nam się dwie kontrolki. Jedna to jest A L, czyli standardowo alarm, a druga to jest S N Z, czyli że jest to jednocześnie alarm śpiocha. W tym momencie alarm śpiocha jest aktywowany na godzinę trzecią jedenaście. My sobie przejdziemy do trybu timekeepingu. W tym momencie widzimy jest trzecia dziesięć i za osiemnaście sekund alarm powinien wybrzmieć. Alarm śpiocha różni od zwykłego się tym, że jeżeli go nie wyłączymy, on będzie nas co pięć minut próbował budzić aż do siedmiokrotnego wybrzmienia tego alarmu, czyli załóżmy, że jeżeli on jest ustawiony na tą trzecią jedenaście, to o trzeciej czterdzieści sześć dopiero powinien wybrzmieć ostatni alarm. I widzimy w tym momencie migają obie kontrolki, zarówno alarmu śpiocha, jak i alarmu tego podstawowego. I teraz zobaczcie, co się dzieje. W tym momencie, gdy alarmu nie wyłączyliśmy, miga nam kontrolka od alarmu śpiocha. Oznacza to, że alarm śpiocha jest nadal aktywny. I możemy go wyłączyć w banalnie prosty sposób. Zobaczcie. Możemy na chwilę, znaczy jeżeli chcemy go wyłączyć w taki sposób, aby jutro o tej samej porze on działał, budził nas, ale dzisiaj już się obudziliśmy i nie chcemy, żeby dzisiaj już nas kolejnymi, kolejnymi pięciominutowymi interwałami niepokoił, wtedy w trybie timekeepingu, tak jak teraz się znajdujemy, przytrzymujemy przycisk Adjust albo wejść w ustawienia i od razu zatwierdzamy te ustawienia. Nic, nic w nich nie zmieniając. Zobaczcie, z powrotem świecą się obie kontrolki, czyli alarm śpiocha i zwykły alarm. Oznacza to, że ten że alarm śpiocha nie migając nie będzie już dzisiaj nas niepokoił, ale jutro o tej samej porze się aktywuje. Także no, jeżeli codziennie budzimy się, się o tej samej porze, to właśnie tak, taki tutaj tip który nawiasem mówiąc dowiedziałem się właśnie od kolegi Mateja, który, który taki, taki właśnie też filmik na, na przykładzie zegarka Rangeman stworzył swego czasu. Także w, w większości zegarków Casio G-Shock właśnie tak to się robi. Ok, mam nadzieję, że filmik okazał się pomocny. Jeśli tak było, zostawcie proszę pod, pod nim łapkę w górę, dzięki temu będzie mógł się wyżej wyświetlać i więcej osób będzie miało szansę na niego trafić i łatwo ustawić alarm. Jeżeli e, macie jakieś pytania, e, sugestie, zapraszam serdecznie do skorzystania z sekcji komentarzy pod filmem, jak również zapraszam serdecznie do subskrybowania mojego kanału, gdzie znajdziecie już dość dużo filmów o zegarkach Casio, głównie G-Shock, ale również Baby G, ProTreki są, jest, jest Edifice, Oceanus. Także zapraszam serdecznie do subskrypcji. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.